Uwe Luserke, Enigma. Gdyby sam Bishop i Larry Green przeczuwali, co ich czeka, nigdy by nie zdecydowali się na lot w kierunku Saturna. Tkwili jednak już od 3 miesięcy i 24 dni na martwym kamiennym klocu, przypadkowo tylko mającym tę właściwość, że mógł opuścić szyk planetoid i zbliżyć się do Saturna na odległość kilku milionów kilometrów. I obaj przekonywali się wzajemnie, że ponieważ stara Solar jest już naprawiona, trzeba ten fakt wykorzystać, a trochę odmiany w ich monotonnym życiu na pewno nie zaszkodzi. Zresztą mogli przecież wrócić na planetoidę również za kilka tygodni i znowu przebywać w rejonach zamieszkałych systemu. Solar Maiden dowiozła ich bezpiecznie do strefy przyciągania planety olbrzyma i wreszcie unosili się w niezmierzonej czerni, widząc w dole brunatno-białą kulę Tytana, a przed sobą zimne błyski pierścieni wokół potężnego sklepienia planety. No, wspaniale! Zapalił się Larry, którego poniosła rozigrana wyobraźnia. Spacer po pierścieniach Saturna. O tym wielu marzy przez całe życie. Bzdura! Ostudził jego zapały sam, nie nastrojony tak poetycko. Wylądujemy na Tytanie. Może trzeba będzie coś stamtąd zabrać. Tak też uczynili. Zazwyczaj bywa tak, że chłodny zmysł handlowy bierze górę nad poezją. Sam wylądował na terenie wolnym od lodu. Znajdowali się w niemal owalnej kotlinie, otoczonej zewsząd stokami o wysokości 50 do 60 metrów. Dno kotliny stanowił rdzawo-brunatny piach, tego samego koloru by wznoszące się dookoła skały. Liczne głazy zaścielały teren. O jeden z nich właśnie potknął się sam, kiedy zeskoczył z ostatniego szczebla drabinki, aby jako pierwszy z ludzi postawić nogę na Tytanie. I w ten sposób pierwszym słowem człowieka na tej planecie stało się przekleństwo. Chwilę później po drabince zeszła druga niezgrabna postać w nieforemnym skafandrze, objuczona obszernym plecakiem, po czym obydwaj podróżnicy wyruszyli w drogę, kierując się w stronę luki widocznej pomiędzy skałami. Wkrótce wchłonęła ich ciemna czeluść wąskiego przełomu. Szli żwawo i nagle ujrzeli przed sobą rozległą kotlinę. Nad wszystkim górował blady sierp Saturna, przecięty błękitnymi pierścieniami. Dno kotliny odbijało turkusowe niebo na bezmiernej powierzchni zamarzniętego głazu. Czerwone chmury skryły się na chwilę za wierzchołkami gór. W środku doliny stał Sfinks. Stał pośrodku, jakby była to najnormalniejsza rzecz we wszechświecie. Stał jak przed piramidami w Gizie. Zdawał się być zrobiony z brunatnego, kamieniopodobnego materiału i nie wykazywał żadnych śladów erozji. Pierwszy odzyskał głos Larry. Nigdy nam w to nie uwierzą, wyjąkał.
Sam milczał. Powoli podszedł do brązowego kolosa i ostrożnie dotknął go końcami palców, jak gdyby musiał przekonać się namacalnie o jego istnieniu. Larry poszedł za jego przykładem. Wyciągnął ręce i mimo grubych rękawic poczuł ku swemu niezmiernemu zdumieniu ciepło, które poprzez palce spłynęło mu do ramienia. Nigdy nam w to nie uwierzą. Sam odwrócił się powoli. Jego oczy, widoczne zza grubej szybki hełmu, były szeroko rozwarte i zdawały się płonąć z podniecenia. Na pewno uwierzą. Narobimy masę zdjęć, filmów. Przywieziemy próbki. Larry, chłopie, przecież to odkrycie stulecia. Dzięki temu zyskamy sławę i pieniądze. Zarejestrujemy ten teren jako swoją działkę. Będziemy przywozić tu wycieczki, wynajmować nasz statek. My ach! Nie posiadając się z zachwytu, kopnął olbrzymi posąg. Larry spojrzał na niego. Wygląda na to, rzekł chłodno, że ostatni przedstawiciele gigantycznej rasy uciekli aż tu, aby zaznać spokoju. Spokoju? Zapytał Sam. A przed kim? Ponownie kopnął potężną łapę Sfinksa. Może przed nami. A my teraz zakłóciliśmy mu spokój. Zaledwie Larry wypowiedział te słowa, kiedy nagle ogarnął go dziwny niepokój. Poczuł na twarzy jakiś cień. Spojrzał w górę i ciało jego sparaliżowała trwoga. Sfinks poruszył głową i spojrzał na nich wrogo swoimi dużymi brązowymi oczyma. Sam nadal w nastroju beztroski zamachnął się, aby jeszcze raz kopnąć posąg. I wtem zauważył coś i znieruchomiał. Ogromna łapa Sfinksa podniosła się powoli do ciosu.